Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Tomasz Żebrowski. Jestem prezesem zarządu firmy Stora Enso Poland, na której terenie Państwo się znajdujecie. Proszę Państwa, chciałbym bardzo serdecznie Państwa powitać. W szczególności chciałbym powitać na naszym dzisiejszym spotkaniu pana Jerzego Owsiaka wraz z całą orkiestrą i wszystkimi współpracownikami orkiestry. Proszę Państwa, bardzo serdecznie witam naszych klientów, naszych drogich klientów, którzy zechcieli być dzisiaj z nami. Proszę Państwa, bardzo serdecznie także witam wszystkich pracowników zakładów w Ostrołęce, ale także pozostałych zakładów Stora Enso w Polsce, zakładów w Mosinie, w Tychach, w Łodzi. Bardzo serdecznie witam, naprawdę bardzo serdecznie wszystkich Państwa. Proszę Państwa, zaprosiliśmy Państwa dzisiaj na to spotkanie, żeby przedstawić Państwu najnowszą skarbonkę, która już jest gotowa na 31. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Proszę Państwa, ale to nie jest jedyny powód. Chcielibyśmy także dzisiaj Państwa zaprosić do celebracji faktu 25 lat współpracy pomiędzy firmą Stora Enso, wcześniej Intercel i Fundacją. To jest naprawdę dla nas coś wielkiego. Proszę Państwa, wyprodukowaliśmy na ten najbliższy finał 225 tysięcy skarbonek w dwóch rodzajach, w trzech szatach graficznych. Proszę Państwa, te skarbonki, jak zawsze, są produktem w pełni odnawialnym i po finale wrócą tutaj do nas. Proszę Państwa, zostały one wyprodukowane w tym roku w zakładzie w Mosinie. Będziemy dzisiaj świadkami finalnego etapu produkcji, ale chciałbym podkreślić, że wszystkie zakłady Stora Enso brały, biorą udział i dokładają cegiełkę do właśnie produkcji skarbonek. Proszę Państwa, jest nam niezmiernie miło, że Od początku współpracy wyprodukowaliśmy już ponad 3 450 000 skarbonek. Proszę Państwa, w tych skarbonkach jest nasze serce, nasze serce firmowe, serce naszych pracowników i jesteśmy niezmiernie dumni, że naprawdę tak długo współpracujemy z orkiestrą. Proszę Państwa, ta współpraca, myślę, tak długo nie byłaby możliwa, jeśli nie podzielilibyśmy całkowicie wartości, które są ważne dla fundacji, ale także dla naszej firmy. Tą najważniejszą wartością jest chęć niesienia pomocy innym. Proszę Państwa, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za te 25 lat współpracy fundacji z fundacją na ręce pana Jerzego Owsiaka. Chciałbym podziękować także wszystkim naszym pracownikom, którzy w tym procesie od lat bardzo często biorą udział. No i proszę Państwa, w tej chwili chciałbym oddać głos i poprosić pana Jerzego Owsiaka o prezentację najnowszego dziecka, najnowszej skarbonki na 31. finał.
Bardzo dziękuję. Zacznę tak, jak tutaj pan prezes zaczął. Nazywam się Jerzy Owsiak i reprezentuję Fundację Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Z wielką radością jesteśmy u was, ponieważ zaczęliśmy naszą przygodę 25 lat temu. To jest coś niesamowitego. Przed chwilą Tomek mnie pytał, czy ktoś dłużej grał z nami. Nie, gracie z nami najdłużej. Bardzo długo grała z nami tak zwana Telewizja Polska, która grała z nami 24 lata i nagle przyhamowała. Może kiedyś znowu będziemy grali. Póki co ten rekord będzie ciągle należał do was. Chyba już was nie dogonią. Ale to pokazuje, że taki stały kontakt jest czymś bardzo dobrze skonstruowanym, bo na takich partnerach można liczyć, na takich partnerów można liczyć. Tak się buduje także coś takiego jak nasza fundacja. A więc na tych skarbonkach macie partnerów i bardzo często mówimy, że to nie jest tylko reklama, bo dostajemy od nich pieniądze na to, aby zorganizować finał, ale to jest coś więcej. Dogadujemy się z tymi partnerami. Pokazując dzisiaj wam puszki, nie tylko tą jedną, ale po raz pierwszy kilka puszek, także ożeniliśmy dwie ogromne sieci handlowe, co wydaje się niemożliwe w świecie bardzo komercyjnym, w świecie biznesowym i ludzie nie tylko w Polsce, ale na świecie nam zadają pytania, jak to wam się udało? Udało nam się, ponieważ Gramy wszyscy. Polska jest złożona z ludzi, którzy wykonują różne prace, są związani z różnymi firmami i na tym polega ten cały wspaniały deal, że każdy czuje się, że chce coś dołożyć do fundacji. Bez względu na nasze przekonania, bez względu na naszą religię, na nasze przekonania polityczne, kolory. My jesteśmy w tym momencie razem. Tego dnia prosimy, abyśmy byli razem, a później cieszymy się, że macie do nas zaufanie i widzicie, jak te pieniądze później bardzo dobrze wydajemy. To są pieniądze społeczne, niepubliczne. Pieniądze publiczne niestety od kilku lat są trwonione. Pieniądze społeczne są bardzo, bardzo wnikliwie przez nas wydawane. Każdą złotówkę, właśnie tę, która później jest w tej puszce, oglądamy 4 razy, zanim wydamy. Już w najbliższych dniach, w poniedziałek, znowu siadamy do konkursu ofert. Przez 3 dni będziemy kupowali sprzęt z ostatniego finału, z tej ostatniej puszki, gdzie był taki piękny napis „Przejrzyj na oczy”. Będziemy kupowali sprzęt dla szpitali dziecięcych, gdzie są oddziały okulistyczne. I jak sami widzicie, jak tutaj stoicie, orkiestra do was wraca, a więc tutaj na pewno wielu z was ma książeczki zdrowia swoich dzieci, gdzie są wklejki mówiące o tym, że był przebadany słuch. To jest jeden z naszych 8 narodowych programów medycznych, które prowadzimy. Jedna osoba się tym zajmuje u nas w fundacji. Jedna osoba. Gdyby to był program ministerialny, byłby cały departament powołany. Więc robimy coś, co ma ręce i nogi, robimy coś, co jest logiczne i pamiętajcie też o jednej bardzo ważnej rzeczy. Pomaganie jest dziecinnie proste i pomagają zazwyczaj ci, którzy mają się czym dzielić. Pomagają kraje bogate. Jeżeli ktoś mówi, że płacę podatki, chciałbym mieć wszystko. Kraje biedne oczekują pomocy. To kraje bogate uczą, jak się dzielić. To w krajach bogatych są najlepsze fundacje. W związku z tym my uczymy się od najlepszych i robimy fundację, która do Was wraca w postaci nie tylko sprzętu medycznego, ale także logicznego myślenia, zaufania, partnerstwa, wiary w siebie, społeczeństwa obywatelskiego, tworzenia takiego obywatelstwa, społeczeństwa obywatelskiego, które nam trochę ginie z oczu, a które nam jest niezwykle potrzebne. Ten finał, który się zbliża, oprócz tego, że ma swój temat, będziemy chcieli wygrać z sepsą. Sepsa jest trudna do narysowania, byłaby bardzo ponura, wyglądałaby groźnie, tak jak COVID. W związku z tym powiedzieliśmy sobie także, żyj zdrowo w zdrowym świecie, nie pal byle czym, nawet oponami. A więc żyjmy w tym świecie jak najbardziej mniej niekolizyjnie z tym, co ten świat nam daje. A więc żyjmy tak, aby ta planeta nie była niszczona, aby świat nie był niszczony. To między innymi sepsa jest także coś, co nas zaraża, bo czegoś nie przestrzegamy, bo ten świat obok nas też bywa groźny. Z tą sepsą chcemy wygrać bardzo prosto. Chcemy kupić dla 80 szpitali, bo na razie taki jest plan, urządzenia do laboratoriów mikrobiologicznych.
Musimy mieć na to kilkadziesiąt milionów złotych, ale pokonamy sepsę, to nam się uda. Nie kilkaset milionów złotych, nie czarujemy, mówimy dokładnie, ile co kosztuje, co do grosza, aby później te problemy rozwiązywać. A więc jeżeli będziemy ze sobą 29 stycznia, mając w ręku te piękne puszki, najpierw pokażę wam puszkę, która będzie razem z nami, a więc puszka, która będzie w rękach 120 wolontariuszy. Jak widzicie, przepiękna puszka, 31 finał. Nie celebrujemy, że to będzie jakaś rocznica, 30 finał to był rocznica, ale 31 wygląda już jak na kolejną rocznicę. A więc ilość sztabów, które się do nas zgłosiło, 1644, miejsca nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Gramy nie tylko w Polsce, kiedyś graliśmy tylko w Polsce. Pierwszy sztab, który był także podczas pierwszego finału, był w Nowym Jorku, Cricket Club, Leszek Świerz go prowadził. Ludzie, Polonia wtedy złączyła się z nami, nie wiedząc, jak to będzie wyglądało. A dzisiaj mamy sztaby na całym świecie, gramy na wszystkich kontynentach. Jesteśmy w naszej bazie arktycznej, jesteśmy wszędzie tam, gdzie bije polskie serce, bo Polacy są podróżnikami. Jeżdżą po całym świecie, chcą ten świat oglądać, co mi się szalenie podoba. To nie jest emigracja zarobkowa, to jest po prostu szukanie miejsca swojego w świecie i te miejsca znajdują, dają sobie świetnie radę, reprezentują nas, Polskę, w sposób doskonały, przepiękny. Kiedy jest finał, będziemy w tych miejscach grali. Pamiętajcie, to nie są jakieś konsulaty nasze. Tutaj system do niczego się nie dokłada. Ludzie dają swoją energię, swoją pracę, swój czas, aby złączyć się i aby tego dnia także celebrować zbiórkę pieniędzy. Dzięki temu, że jest internet, dzięki temu, że cyfrowo możemy zbierać pieniądze, zmieniło się to wszystko. Pierwszy finał, który miał miejsce, gdzie zbieraliśmy pieniądze do torebek po jabłkach, do pudełek przerobionych od proszków do prania. W trzecim finale zgłosiliście się do nas, a my powiedzieliśmy hurra, będziemy mieli piękną puszkę. Ona wtedy była biała, dwukolorowa, niebieski kolor, czerwony kolor, z napisem bądź widoczny. A teraz trzymam w ręku Mistrzostwo Świata. Przepiękna puszka, pokryta specjalnym lakierem, który jest odporny na wichurę, na wiatry, na wszystko, którą cały czas można otworzyć jednym palcem. I nikt tego nie robi. Już mi Bajer podaje puchę. To jest, spójrzcie teraz, to jest właśnie ta przemiana. Jak ktoś mówi, Polska w ruinie, to wtedy była Polska w ruinie, nie teraz. To jest właśnie Polska, to jest dzisiejsza Polska, nowoczesna, piękna, która żyje tym, czym żyją ludzie uczciwi, czym żyją ludzie pracowici, czym żyje polski biznes, ten dobry biznes, któremu się nie powinno zabierać nic, co jest ponadto, co wynika z podatków, po to, aby ten biznes się rozwijał.
To jest właśnie ta różnica. Spójrzcie, to widać to bardzo namacalnie, jak się rozwinęliśmy. Mało tego, puszka w 13 finale była o 13% większa i tak już zostało po dzień dzisiejszy. Tych puszek będziemy mieli 235 tysięcy tylko w tym roku. Gdzie jesteś, Bajer, bo będę rzucał teraz puszką, już ci rzucam i teraz odrzucam ci drugą puszkę, Bajer, łap, a ja poproszę o dwie następne puszki. Te puszki będą w sieciach handlowych. Jedna puszka jest pełna oceanu, druga puszka jest pełna dżungli, bo tak powiedzieliśmy sobie, żyjmy zdrowo w zdrowym świecie. Ten świat jest łatwy, moi drodzy, do namalowania. Ten świat jest jak z Disneya, ten świat jest baśniowy i tak go pokazujemy. Troszeczkę nieprawdziwie, bo po oceanach pływają śmieci, bo dżungle są wycinane. Ale patrzmy na ten świat i zróbmy wszystko, aby go zachować dla siebie i dla dalszych pokoleń. Wszystkie te projekty robimy my. Wszystkie te rysunki robiłem ja z telefonu komórkowego. Kiedyś w encyklopedii bym szukał, jak wygląda tukan i jak wygląda ryba płaszczka oceaniczna prawoskrętna. Teraz to narysowałem wszystko z tego, co zobaczyłem w telefonie. I nasz dział, dwie Kasie i Łukasz, świetni graficy, pokolorowali, pododawali, porobili z tego piękne rzeczy, a wasz zakład Mosinie, gdzie już też tam byłem i pozdrawiam was wszystkich, wydrukował po raz kolejny przepięknie, to jest w ogóle poziom najwyższy, jaki tylko może być. Te dwie piękne puchy, ogromne, odrzucę tutaj w twoją stronę, pędzi pierwsza puszka i uwaga, leci druga puszka i te puchy będą w całej Polsce. Będziemy na billboardach, będziemy na naszych koszulkach, będziemy na naszych najróżniejszych wzorach, które będą pokazywały ten kolorowy świat. Niech ten świat będzie bliski wam. Wczoraj odbyła się konwencja bardzo ważna, mówiąca, politycy mówili o ochronie naszej planety. Oby to nie były tylko dyskusje i rozmowy, oby to nie były tylko hasła, obyśmy istotnie o tę planetę dbali. Będziemy o tym mówili podczas finału. 29 stycznia będziemy, moi drodzy, grali na całym świecie. Zaczniemy w naszym studiu TVN, które będzie pod Pałacem Kultury. Będziemy mieli koncert na Placu Bankowym, gdzie będzie się odbywało mnóstwo, mnóstwo koncertów bardzo pięknych. Ale teraz pozwólcie, że wam przeczytam taką mantrę, którą uwielbiam, bo to jest właśnie ta mantra mówiąca o tym, że my Polacy jesteśmy dumni z tego, co robimy. Nie potrzebujemy systemu, który bardzo wiele rzeczy zniszczył. Niestety, ten system dzisiejszy no, nie przyciąga nam przyjaciół. To my tych przyjaciół przyciągamy naszym działaniem, a grać będziemy, moi drodzy, Irlandia, Niemcy, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Belgia, Cypr, Holandia, Norwegia, Austria, Chorwacja, Hiszpania, Australia, Szwecja, Szwajcaria, Luksemburg, Dania, Kanada, Czechy, Singapur, Japonia, Francja, Włochy, Indonezja, Norwegia, Polska Stacja Polarna, Hornsund. Wielkie brawa dla wszystkich, którzy tam będą grali i to pokazuje coś niebywałego. To pokazuje, że mamy moc, że ludzie chcą z nami być, że są Tym kolejnym pokoleniem, od dzieci, które będą z tymi puszkami chodziły, a ja się na nich jawię, no nie wiem, jak jakaś postać Lenin wiecznie żywy, po prostu widzą gębę, która cały czas jest obok nich, ale to rodzice im tłumaczą. Nieźle się bawimy, nieźle jesteśmy ze sobą. To jest ten nasz duch polski. Także miejcie go w sobie i miejmy go w sobie, aby pokonać wszystko to, co nieraz w naszym życiu jest smutne, jest skomplikowane, jest czymś, z czym nie chcemy się zgodzić. A w tym momencie dzielimy się sobą. A więc jeżeli komuś to się nie podoba, niech nie przeszkadza. Damy sobie radę. Będziemy zbierali pieniądze cały dzień, będziemy razem z wami, chcemy, żebyście byli razem z nami w studio, będziemy to wszystko transmitowali non-stop, będziemy pokazywali przez cały czas, w jaki sposób my możemy być także razem ze sobą. I na koniec, moi drodzy, także biegamy w zdrowym ciele, zdrowy duch, po raz 17 bieg Policz się z cukrzycą, bardzo ważny, skierowany do wszystkich pań, które pragną urodzić dziecko, a mają jedynkę, cukrzycę jedynkę. Dbamy o was, jeżeli tylko jest taki problem, wynajmujemy wam najlepszą pompę insulinową na świecie na czas planowania, na czas ciąży i na czas macierzyństwa. Wszystkie koszty są absolutnie zwrócone i ten program, jeden z naszych programów ogólnopolskich, jest jednym z najlepszych na świecie, pokazujących, że jest planowanie, jest pomysł, a następnie realizacja. Nie mówimy dużo, mówimy konkretnie, ile takich pomp kupujemy, w jaki sposób to robimy, komu je chcemy przeznaczyć. Gramy przez cały rok. Dzisiaj świętujemy puszki, za co wam dziękujemy. Świętujemy, kiedy jest finał i wtedy my też się doskonale bawimy, chociaż jest to ogrom, ogrom pracy, ale także pamiętajcie, że świętujemy, kiedy chcemy, żeby się do nas wpadli na najpiękniejszy festiwal świata. Tym razem Czaplinek Broczyno, 3, 4, 5 dzień sierpnia. Bierzcie dzieciaki ze sobą. Jeżeli rodzice nie pozwalają, to weźcie ich także ze sobą. Piękna zabawa, przez 3 dni jesteśmy ze sobą, jesteśmy z dala od wszelkiego rodzaju złych rzeczy, stop narkotykom, stop przemocy. To już tylko hasła. Ludzie naprawdę przyjmują, że chcą tam być ze sobą. I nagle pokazujemy, że jesteśmy pięknym społeczeństwem, że się nie szarpiemy, że nie wskakujemy na siebie, że nie pytamy, jakiego koloru masz w głowie poukładane, bo to nas nie interesuje. Chcemy po prostu być ze sobą i to jest najważniejsze. Jeszcze raz ogromne dzięki, że mogliśmy z wami się spotkać. Chętnie tutaj jedziemy, chętnie otwieramy właśnie takie momenty i wczoraj przeżyłem niesamowity dzień, bo spotkałem się z naszą fundacją Iga Świątek, która po raz kolejny przekazała swoją rakietę, która urodziła się, kiedy już grała w fundację, kiedy wie, co to jest fundacja, kiedy ma tą świadomość, kiedy poprzednie 3 rakiety przez 3 lata osiągnęły sumę 331 tysięcy Złotych. I stoi obok mnie młoda dziewczyna, która jest otwarta na świat, która nam przynosi ogromną dumę i takich ludzi też widzę na festiwalu. Takich ludzi widzę, kiedy zbierają pieniądze. Właśnie tacy mądrzy, którzy patrzą na ten świat i nie ma prawa im nikt tego świata ograniczać, nie ma prawa im nikt mówić, jak mają żyć. Żyją mądrze, bo wiedzą, jak żyć. I bardzo chciałbym, żeby ten świat właśnie składał się z ludzi, którzy kochają ten kraj, ja ten kraj kocham bardzo, którzy chcą dla tego kraju pracować i którzy chcą żyć własnym życiem, które nie koliduje z nikim innym, ale własnym, swoim, nieraz może baśniowym, nieraz może innym od tego, jak my sobie to życie widzimy, ale to jest ich prawo. I to jest prawo wszystkich Polek i Polaków. Wielkie, ogromne dzięki. Za moment uruchomimy maszynę, symbolicznie odpalimy i w ten sposób ten zakład, który się tutaj zebrał, czyli nic nie robi, weźmie się do pracy. Nie, oczywiście pracujemy. Wielkie brawa dla Was, moi drodzy. Wielkie hurra. Bardzo Wam dziękujemy. Cała Fundacja Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy kłania się Wam w pas. Przy okazji pozdrawiam domową orkiestrę, bo jesteśmy też tam na żywo. Oddaję tutaj głos prezesowi i za moment będziemy czynili formalności, aby istotnie postawić kropkę nad i nad naszymi bardzo pięknymi puszkami 31. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wygramy z sepsą i żyj zdrowo w zdrowym świecie.
Dziękuję bardzo. Naprawdę, proszę Państwa, ja zawsze jestem pod ogromnym wrażeniem energii, która tutaj towarzyszy każdemu wystąpieniu Jurka. Gratulacje.
Wydrukuj to wszystko gotykiem pięknie, powieszę na ścianę.
Proszę Państwa, ja jeszcze raz chciałbym spiąć tą klamrą ten fakt wyprodukowania pierwszej skarbonki 25 lat temu i teraz tej ostatniej na 31 finał. No i zapraszam do rzeczywiście wciśnięcia tego przycisku, który uruchomi finalny etap produkcji. Zapraszam.
A więc uruchamiamy maszynę, która postawi kropkę nad i nad naszymi pięknymi puszkami tegorocznego, zbliżającego się finału trzeciego pierwszego ten. Poszło.